Zanim o samym meczu, najpierw zapytam, <laughs> jak się do pana zwracać, trenerze, asystencie?
To znaczy, powiedziałbym, że piłkarz, ale piłkarze są w Lidze Mistrzów. Na pewno nie wiem, co mam odpowiedzieć. Szczerze mówiąc, dziękuję tutaj prezesowi, że dał mi jakąś szansę, chociaż ja od samego początku mówiłem, że nie czuję się trenerem. Starałem się z chłopakami też rozmawiać na równi. Została mi ta funkcja powierzona. Cieszę się za zaufanie, ale mówię, ja się cieszę z grania jeszcze w piłkę i to jest dla mnie najważniejsze. Także cieszę się, że w roli tego asystenta, czy tam trenera, jakkolwiek to zwał, bo to mniejsza o większe zdobyliśmy punkty, bo to jest dla nas najistotniejsze tak naprawdę.
Ale jeszcze mimo wszystko pociągnę ten temat. Jak to będzie wyglądać, jeśli chodzi o licencję, bo wiem, że jest pan asystentem, ponieważ nie ma pan licencji, tak? I czy to będzie szło w kierunku tego, żeby faktycznie stał się pan tym trenerem, czy na razie te rozmowy są zawieszone i ta decyzja będzie na wiosnę?
To znaczy tak, powiem, jeśli chodzi o licencję, to faktycznie nie mam tej licencji, bo nie ukrywam, że jest piekielnie trudno to zrobić grając w piłkę, bo ten czas, który trzeba poświęcić weekendowy, no często nakłada się z meczami. No, jeździmy na 2 dni, a obecność na kursach jest w tym momencie obowiązkowa, także no, jest jak jest, ale ja mówię, ja na tą chwilę czuję się jeszcze zawodnikiem i na tym się skupiam. Nie mam jeszcze wielkiego parcia, jestem na tyle młody i chęci mam, żeby grać w piłkę, żeby już na dzisiaj być trenerem, a łączyć te dwie funkcje jest bardzo ciężko. Ja nie ukrywam, że 2 tygodnie miałem mega ciężkie. Początek nawet trochę nieprzespany, bo jakiś tam stres, było wiele rzeczy do zrobienia, do jakiejś poprawy, do myślenia, co tu zrobić, żeby to odpaliło. Dlatego mówię, ja się skupiam na razie, chcę się skupić na graniu. Cieszę się, że dostałem szansę tutaj od <laughs> prezesa, od władz klubu i że udało nam się osiągnąć to, co powiedzmy w jakimś stopniu chcieliśmy, czyli punkty w tych dwóch meczach.
No właśnie, żeby ruszyło. Przed końcem spotkania gdzieś układałem sobie w głowie takie myśli, że dwa mecze pod wodzą nowego trenera i 4 punkty, czyli coś wspaniałego. No tutaj troszeczkę jednak w końcówce plan się zmienił, druga bramka dla gości, ale chyba wydaje mi się, że przed meczem taki remis byście wzięli w ciemno, patrząc na tabelę.
<clears throat> To znaczy tak, tabela no faktycznie jest mega niekorzystna dla nas.
Wiadomo, z przykrości meczu żałujemy. Żałujemy, że nie udało się wygrać, bo tak jakbyśmy my strzelili w tej 92 minucie, to by było zupełnie inny odbiór. A tak bardziej mamy niedosyt, bo wykonaliśmy kawał ciężkiej pracy. Za to chciałem pogratulować i podziękować chłopakom, bo uwierzyli w to, co próbowaliśmy gdzieś sobie robić, bo mieliśmy, nie ukrywam, głowę nisko po tych 7 przegranych meczach. I naszym celem było faktycznie punktowanie. Nie będę ukrywał, no cieszymy się z tych 2 punktów, chociaż mówię, jest dzisiaj niedosyt, bo stracić gola w 92 minucie, gdzie naprawdę warunki już były ciężkie, tej piłki nie było widać. No jest niedosyt, ale cieszmy się z tego, co mamy.
Mhm. A tak pokrótce, gdzieś analizując jeszcze na gorąco, czego tak naprawdę zabrakło, żeby wygrać ten mecz? Bo strzelaliście tak naprawdę wszystko, co mieliście. I nie wiem, jakieś błędy w obronie, czy brak szczęścia?
Szczęście w piłce jest potrzebne, to na pewno, ale czy to był jego brak? Nie wiem, no gdzieś drużyna Legionovii przeważała. My żeśmy się w sumie na to jakoś specjalnie nastawiali. Jeszcze w pierwszej połowie stawialiśmy większy opór, żeśmy wchodzili z kontrami. Czy wszystko, co mieliśmy? No może tak, ale mieliśmy kilka sytuacji, z których mogliśmy lepiej wyjść, ale brakło ostatniego podania, bo pracę, którą wykonywaliśmy w obronie, musiała się gdzieś odbić. No i niestety brakło nam to do przodu. Tak samo to wyglądało w Elblągu, gdzie pojechaliśmy tak naprawdę 14 zawodników i mówię, tą pracę, którą wykonywaliśmy w obronie, rzutowała trochę na to, co robiliśmy z przodu, ale mówię, dzisiaj dwie bramki na tle naprawdę solidnej drużyny, która jest w czubie tabeli. Z tego się cieszymy i mówię, no jest niedosyt, bo mówię, gol w 92 minucie to zawsze jest gol stracony i punkty 2 w plecy.
Mhm. I na koniec już ostatnie pytanie, już abstrahując od meczu, takie w dwóch zdaniach podsumowanie tej rundy zimowej. Jesiennej właściwie.
Nie wiem, jak ją podsumować, bo jesteśmy bardzo nisko. Nie ukrywam, że wiele czynników się na to złożyło. No i tyle. No, nie wiem, co powiedzieć. Lepsza będzie wiosna. No. Tak mogę powiedzieć, bo jesteśmy nisko i na pewno to nie jest miejsce tej drużyny. I mam nadzieję, że od, nie wiem, kiedy tam sezon ruszy, od marca będziemy szli w górę.
Remisujecie dzisiaj to spotkanie z Legionowem i chyba troszeczkę niedosyt.
Na pewno z przebiegu meczu szkoda, że nie udało się dowieść tych trzech punktów. Byśmy zakończyli ten rok zwycięstwem. Bardzo jest nam przykro, że nie udało się zakończyć tego roku. Widzieliśmy też, że kibice tam gdzieś za bramami stali, kibicowali nam, za to bardzo im dziękujemy, dlatego też tym bardziej chcieliśmy wywieźć tutaj 3 punkty i dać im radość. Powiedzmy, że ta runda nie wyglądała, znaczy ten rok, bo runda jeszcze się nie skończyła, ten rok nie wyglądał w naszym wydaniu może najlepiej, ale fajnie, jakbyśmy zakończyli ten mecz, ten rok, ten mecz z 3 punktami.
Mhm. Tracicie bramkę w końcówce, tak naprawdę w śnieżycy, gdzie niedużo było widać. Remisujecie mecz i czego tak naprawdę dzisiaj zabrakło, żeby zgarnąć te 3 punkty na sam koniec rundy?
Ciężko powiedzieć, tak na gorąco mogę powiedzieć, dwie bramki w sumie po stałych fragmentach. Graliśmy z drużyną, co prawda ułożoną, ale bramki nam strzelili ze stałych fragmentów. Nie wiem, ciężko powiedzieć tak na gorąco właśnie poza tym. Warunki też dzisiaj były, no, pod koniec tak, meczu były mało piłkarskie. Niestety nie udało się dowieść, za co mi jest, jak mówię po raz kolejny, bardzo mi jest przykro.
Mhm. Jeszcze na koniec wybroniłeś w 65. minucie setkę bardzo poważną na 2-2 tak naprawdę, więc nie wiadomo, jakby się potem mogło potoczyć mecz i gdzieś w szatni cię chłopaki wycałowali, <laughs> kolokwialnie mówiąc.
Nie no, <laughs> nie no, bez przesady. Pewnie gdybyśmy zdobyli 3 punkty, pewnie byłaby ta sytuacja tam inaczej też patrzona na to, że okej, udało się zdobyć 3 punkty i też dzięki mnie, ale to nie miałoby żadnego znaczenia wtedy. Dzisiaj trzeba podkreślić to, cała drużyna walczyła i byliśmy bardzo dobrze ułożoną drużyną według mnie dzisiaj i zasługiwaliśmy w tym meczu na 3 punkty.